Cześć, witajcie na kanale Machineria. Dzisiaj kontynuujemy z rozbiórką naszej myjki ciśnieniowej Oertzen. Nasz remont teraz już idzie pełną parą. Dzisiaj porozbieramy co nieco, wyślemy do piaskowania. Część będziemy czyścić sami. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Rozbiórkę zaczynamy od odłączenia wszystkich połączeń elektrycznych i hydraulicznych. Lubię pracować przy muzyce, dlatego założę sobie słuchawki i w czasie, gdy pracuję, posłucham sobie Radia Nowy Świat. By odłączyć sondę od termostatu, muszę zdjąć koło. Cała maszyna jest bardzo ciężka, dlatego pomagam sobie dźwignią. Podpieram całość na kawałkach drewna. Tutaj jest sonda wewnątrz, trzeba ją odkręcić, ona w moim przypadku już była dosyć luźna. Odkręcamy ją i wyciągamy. Wydaje się, że termostat będzie do wymiany, więc nie przejmuj-, nie przejmujemy się tym dalej. Po tym jak odłączyliśmy wszystkie elektryki, odłączyliśmy wszystkie węże hydrauliczne od pompy, odłączyliśmy sondę termostatu, zdejmujemy cały, cały zestaw pompy z silnikiem i odstawiamy sobie na bok. W skrzynce elektrycznej mamy całe mnóstwo kabli. Lepiej zrobić sobie dużo zdjęć lub nakręcić film po to, aby później nie było problemów przy ponownym podłączeniu. Zalecam to zresztą przy rozbiórce każdej maszyny. Do zdemontowania jest zbiornik paliwa, płyta, na której jest zamontowana pompa z silnikiem. Tutaj widzimy już rozebrany kociołek. Kociołek jest w całości wyjęty z płaszcza, położony na stole. W całej obudowie szaleje korozja, to wszystko pójdzie do piaskowania, będzie ponownie malowane proszkowo. Część obudowy to też zbiornik na wodę. Zajmiemy się tym zbiornikiem później. Tutaj będzie wymagał wymiany zawór, który doprowadza wodę. Jest cały skorodowany, pływak trzeba sprawdzić i oczywiście całość kamieni. Zajrzyjmy teraz do środka naszej wężownicy, naszego kociołka. Tak jak się spodziewałem, nic ciekawego, to po prostu tragedia. Prawdopodobnie długo nie była używana. Mamy tutaj gruby nalot sadzy. Mamy tutaj też jakieś, jakąś pleśń, to znaczy, że tutaj była dość długo wilgoć. Kocioł był odłączony elektrycznie, nie był używany, myjka służyła tylko jako myjka zimnowodna. Na razie nie wiem, czy, czy wężownica jest szczelna, czy nie jest gdzieś skorodowana zupełnie. Zobaczymy później po oczyszczeniu.
Zestaw wentylatora razem z pompą paliwa. Pompa paliwa będzie do wymiany, gdyż prawdopodobnie jest niesprawna. Może to być powód, dlaczego myjka była stosowana tylko jako myjka zimnowodna. Takie pompy nie dadzą się regenerować, są, są do wymiany, zwłaszcza jeżeli pompa szła kiedyś na sucho bez paliwa lub jeżeli dostała się do pompy chociaż nawet minimalna ilość wody, to wtedy taka pompa na ogół bardzo szybko ulega zniszczeniu. I tutaj ciekawostka, w zbiorniku paliwa była jakaś dziwna bryja, mieszanka wody z olejem napędowym, do tego jeszcze cała masa jakiegoś syfu, który na pewno, na pewno niczym dobrym nie jest. Nie wiem, czego jest tutaj więcej, wody czy ropy. W, ka- w każdym razie jest to, jest to coś, co wskazuje na to, że ktoś chyba się pomylił. Do zbiornika z paliwem nalał wody. Sama obecność wody dyskwalifikuje pompę paliwa, która jest tak czy inaczej do wymiany. Zobaczmy, jak wygląda wężownica. Po zdjęciu płaszcza widzimy całą masę sadzy. Płaszcz jest lekko skorodowany, ale to nie jest problem. Prawdopodobnie urządzenie miało problemy z zapłonem. Musiało bardzo mocno kopcić. Tutaj pozostałości po tak zwanym ciastku, jak mówi Krzysztof, szamot głodo się na Śląsku, czyli taka wstawka z żaroodpornego materiału, który zabezpiecza spód całego kotła. Żeby doprowadzić całą wężownicę do porządku, najpierw oczyścimy ją z zewnątrz mechanicznie przy pomocy szczotki drucianej. Nie zrobię tego szczotką na wiertarce, gdyż bardzo, bardzo by się kurzyło na cały warsztat. Trochę przyspieszymy tutaj tempo, żeby Was nie zanudzić. To jest najmniej przyjemna część naszej pracy. Bardzo nie lubię takiego syfu w warsztacie. Oczywiście czyścimy z zewnątrz i wewnątrz. I teraz wężownica wędruje do kąpieli. Z czego składa się kąpiel? Wkładam wężownicę na podkładce takiej gumowej, żeby sobie nie poniszczyć wanny, którą dysponuję u siebie. I zalewam całość wodą, a jako roztwór, który ma oczyścić moją wężownicę, stosuję pianę aktywną. Może być jakiś dimmer czy cokolwiek, to co tam ma w domu. Natomiast jeszcze dodatkowo wzmacniam to sodą kaustyczną, żeby rozpuścić te naloty z sadzy. Zalewamy całość i pozostawiamy na dzień lub dwa w tej zupie. Czasami mieszamy to całe. Przy tym trzeba zachować szczególną ostrożność. Pracujemy w okularach.
Taki roztwór jest żrący, w zależności od tego, ile tam damy sody kaustycznej, ale jest to żrące. Może trwale uszkodzić wzrok. Także przy tej czynności oczywiście pracujemy w rękawiczkach i pracujemy w okularach ochronnych. Do korka od wanny zamocowałem kawałek drutu. Teraz nie muszę wkładać tam rąk, tylko ciągnę za drut. Wyjmuję korek i czekam, aż cały ten brud spłynie. Znowu tu trochę przyspieszymy. Jak już wspominałem wcześniej, nie ma tutaj substancji olejowych, więc możemy to spuścić normalnie do zwykłej kanalizacji. Całość dobrze płuczemy. Na końcu czyszczę ponownie, dodając trochę piany aktywnej do wody i czyszczę z taką szczotką do mycia samochodów. Przeszoruję jeszcze raz całą wężownicę. Nie musi się błyszczeć, nie o to tutaj chodzi. Ona i tak nie będzie malowana, ponieważ nie ma takiej farby, która by zniosła tak wysokie temperatury. Stal kotłowa, z jakiej wykonana jest wężownica, jest zresztą bardzo odporna, tak łatwo nie przerdzewieje. Jak już wyczyścimy ją z zewnątrz, później zostanie odkamieniona, to pokażę Wam w następnym odcinku. Pokażę Wam, jak się odkamienia taką wężownicę. To, co teraz robimy, to jest właściwie tylko z zewnątrz, to ma tylko taki plus, że wężownica, która jest czysta, lepiej przyjmuje i oddaje ciepło. Ta sadza, która na niej była wcześniej, to jest bardzo dobry izolator, więc sprawność całego urządzenia byłaby niższa. Tak wygląda już wyczyszczona wężownica. Taki lekki rdzawy nalot to w ogóle nam nie przeszkadza. Możemy już ją sobie rękoma dotknąć, już nie brudzi. Będzie nam się łatwiej z nią pracować. A tutaj przygotowane już do dostarczenia do piaskowania elementy. Mamy tutaj naszą konstrukcję myjki, nasze podwozie. Mamy blachę mocującą, silnik i pompę. I mamy płaszcz i pokrywę górną i dolną naszego, naszego kociołka. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to proszę o łapkę w górę. Proszę także, żebyście nie zapomnieli nas zasubskrybować. Dla nas to bardzo ważne. Dzięki. Do następnego razu. Cześć.